Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj mamy paczuszkę właśnie z pająkami, karaczanami. Są to pajączki maluszki. W takich oto kliszóweczkach sobie będą żyć. Także co? Otwieramy. Dobra. Dajcie znak, czy taki format jest dobry dla Was. O, mamy paragon, to nie. Tutaj mamy wizytówkę Arachnohobby. Tutaj co mamy? O, to są pająki chyba. Więc to Nie, to nie są pająki. A, to są karaczany. No. Takim, o, no. Więc to są karaczany. Dobrze, właśnie znalazłem sposób, żeby wrzucać do wody takie karaczanki małe. No i chyba widzę, że żyją karaczany. I miałam przygodę z tymi pająkami, ponieważ... Jakie ładne. Jakie śmieszne. Patrzcie, jakie śmieszne. Śmieszne, no. No. Fajne. Bo cały dzień siedziałam w domu, czekałam na paczkę. Musiałam wyjść o 17 około i zgadnijcie co. Przywieźli paczkę o 17:05 i zamiast położyć powiedzmy pod okno, no to położyli, się zawieźli na pocztę. No i leżały cały tydzień te pająki, więc zobaczymy, czy będą żyć. Także zabieramy się do odpakowania pająków. Dobra, rozwijamy. Jeden gatunków nie wiem jaki, bo w ciemno się zgodziłem na inny gatunek, bo nie było Kochiania brunipes dwóch. Więc w ciemno się zgodziłem. Podobno taki troszeczkę szybszy, ja bardziej tu widzę coś jak Poea ornata. Najpierw zaczniemy od Cyriocosmusa, żeby na spokojnie, bo to będzie moje pierwsze do czynienia z maluchami. Dobra. Wow. Ile maluszków. Troszeczkę inaczej pakują niż w Archaeoptera. Przecież zawsze w Archaeoptera zamawiam. Karibenka versicolor. Nie wiem, czy widać. Karibenka versicolor. Tutaj mamy Cyriocosmus elegans. Mamy tutaj Neothelyncae Classic. Chyba żywy z tego, co już widzę. Wygląda na takiego. Tutaj mamy Phormigochilus arboricola. Nie umiem, nie wiem, co za pająk. Gdzieś tu powinien, chyba go widziałam gdzieś. No tutaj jest jego dziura.
Muszę się nauczyć wymawiać. Formigochilus arboricola. Arboricola. No to wszystko. A jeszcze Poecilotheria oczywiście ornata. Czyli pająka, którego najbardziej się boję stąd, bo jest szybki, bardzo jadowity, ale maluszek, więc nie powinno być problemów. Także ja przygotowuję im kliszówki, trochę tutaj ogarnę i widzimy się przy przekładaniu. Mam torf suchy jak wór, więc musimy zrosić. To Cyriocosmus będzie, więc nie za bardzo, nie za mało. Coś takiego. Tak wygląda. Dajcie mi chwilę, ja nasypię dla innych pająków torf, więc widzimy się, jak będę przekładał. Dawno tak nie nasypiłem przy pająkach. Jako tako ogarnięte, ale zapomniałam o jednej rzeczy, którą mam jeszcze w paczce. Czyli oto tej malutkiej pęsetce do właśnie tych karaczanów. Mięciutkiej. Muszę otworzyć. Podobno jest bardzo dobrze wykonana. Sam to ocenię. Wygląda naprawdę porządnie. Otwieramy. Dobrze. Zdejmujemy. Ty, no powiem Wam, że prezentuje się naprawdę ładnie. Jest bardzo delikatna, na pewno nie zabije nic. Nawet jakbym chciał z całej siły ściskam, nie zabije nawet takiego małego karaczanka. Także zabieramy się do pająków. Przygotowałem już 6, 5, bo za dużo zamówiłem. 6, 5 kliszówek, więc zabieramy się do pająków. Bierzemy mój przyrząd sushi, który zaraz posłuży dla pająków. No i zabieramy się do Cyriocosmusa. Nie widzę go, zdajmy tą nalepkę. Może będziemy coś widzieć? Nie, totalnie nic nie widać. Więc otwieram. Ojojoj. Tak się to prezentuje po otwarciu. Mamy papierek z pajączkiem. Dobrze, że siedział na dole, bo bym go przygniótł. Czemu ludzie tak dobrze zawijają? Cyriocosmus elegans jest w stadium L4. Prawie do niego się dostałem. Niestety muszę powiedzieć, że nie wygląda to obiecująco na ten moment. Zero ruchu pająka. Ale może się mylę. Co jest? On tutaj chyba w środku wyliniał normalnie. Widzę wylinkę i pająka.
Niestety mamy pierwszego martwego. Proszę zobaczyć. Martwy. Tak coś myślałem. Tylko ostrości nie mogę złapać. No niestety. Martwy pajączek. Trudno, zdarza się. Ale był naprawdę piękny, nie? Był naprawdę bardzo ładny. No cóż, zdarza się. Tyle czasu leżeli, no to nic dziwnego. Tutaj mamy Karibenę wersji kolor, no, którą naprawdę mam nadzieję, że żyje. Troszeczkę przełyskuje ten niebieski. Nie wiem, czy to widać. Przez papierek. Jestem dobrej myśli. Mamy jednego pająka żywego. Jest tutaj Neothelenicae Classic. Jest przy pokrywce. Więc odpakujemy go sobie później. Najpierw idziemy do Karibeny. Ale jestem szczęśliwy, chociaż jeden żyje, bo szczerze, że byłem nawet takiej myśli, że może żaden nie przeżyć. Ale na szczęście Neothelenicae Classic już widzę, że się rusza. Bardzo dobrze. Wpadłem na pomysł, że tymi naklejkami nakleję kliszówki z pająkami. Przytworzyłem pojemniczek Karibeny wersji kolor. Na razie nie widzę, co mnie niepokoi, bo to jest ptaszek nadrzewny i powinien siedzieć na górze. Ale zerknijmy. Coś tam widać. Czy żywe? Zaraz się okaże. Fakt, który mnie niepokoi, że Karibena siedzi na dole, a jest to ptaszek nadrzewny. Mamy drugi sukces. Karibenka żyje, jest naprawdę szybka. Co do Cyriocosmusa, to dosyć smutna sprawa, ponieważ nawet dobrze wyliniał. W sumie nie wiem, czy dobrze wyliniał, skoro zdechł, ale gdzieś tam leży wlinka. Piękny pajączek, no ale niestety martwy. No, prawie wywaliłem, tak. Spróbuję tak bezczelnie wypchać. Może się uda. No, się zbliża trochę. Ale nie, trzeba będzie ją przegonić. Już jest blisko, ale naprawdę bardzo blisko odwinięcia karibenki z papierka. Widzimy panią karibenkę, albo pana, bo nie wiem jeszcze. Już zaraz wam powiem, w jakim ona jest stadium. Karibena jest dopiero L2, więc to ma naprawdę maluszek, ale jest naprawdę, naprawdę piękny. Ale na pewno żywy, więc jestem naprawdę już zadowolony. Dobra widzowie, mam pomysł. Zrobimy taki test, czy warto, bo wiem, że niektórzy mają takie sposoby, że zostawiają pająki w papierku i same sobie wychodzą. Ja tak nie robię, ale zostawię tak karibenę i zobaczę, czy wyjdzie, czy nie.
Tak dla testu. Resztę normalnie przełożę. Teraz przekładamy Phormigochilusa arboricola. Jeszcze nie nauczyłem się tej nazwy wymienić. Nie wiem, jak wygląda ten pająk nawet. Jest podobno pochodzi z Azji. Jest dosyć szybki i raczej dla zaawansowanych hodowców, coś w stylu Poecilotheria ornaty. To wiem z sklepu Arachnophobia. Jeśli dobrze pamiętam, oczywiście. Więc przekładamy. Przez papierek nie widać, gdzie on się znajduje. Ale tak mi się wydaje, że jest on gdzieś tutaj. Jeśli dobrze widzę. Tak może się wydaje, albo jest na górze, albo jest w tym miejscu, co wam pokazałem.